Polen beschwert sich über Auschwitz-Posting, Polska skarży się na wpis o Auschwitz, KaDeWe insolvent, Grupa KaDeWe niewypłacalna. Heute ist Montag, der 29. Januar. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką. Przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dzięki Wam serdeczne za obecność na tym kanale oraz za Wasze subskrypcje. Wir legen los. Der Spiegel: Am Wochenende gab es erneut viele Demonstrationen gegen das Erstarken der extremen Rechten. Schwerpunkt am Sonntag war Hamburg. Dort versammelten sich laut Veranstalter bis 100.000 Menschen. W weekend, jak pisze Spiegel, ponownie doszło do licznych demonstracji przeciwko umacnianiu się skrajnej prawicy. Jedno z takich głównych wydarzeń odbyło się w Hamburgu, gdzie według organizatorów zgromadziło się nawet 100 tysięcy osób. SPD startet in den Wahlkampf. Scholz setzt alles auf die Anti-AfD-Karte, so die Bild-Zeitung. Gazeta Bild pisze o tym, że partia SPD rozpoczyna kampanię wyborczą, a Scholz wszystko kładzie jakby na jedną kartę, stawia na jedną kartę, kartę przeciwko partii AfD. Und hier kurzer Kommentar von der Bild-Zeitung: Doch wenn die EU-Wahl scheitert, wird es eng. Bild komentuje też, że jeżeli wybory do Parlamentu Europejskiego zakończą się niepowodzeniem, to sytuacja stanie się napięta. Także jest ciekawie. Wir haben auch neuen Ampelplan gegen die AfD. Mamy nowy plan przeciwko AfD, plan koalicji rządzącej, dwóch partii z tej koalicji. Zwei Regierungsparteien SPD und FDP wollen Gesetze verschärfen, um das Verfassungsgericht im Falle einer Machtübernahme durch extreme Parteien zu schützen. Dwie partie, SPD i FDP, chcą zaostrzyć przepisy chroniące Federalny Sąd Konstytucyjny w przypadku przejęcia władzy przez partie skrajne. Dann Ukraine-Präsident in dem Miosga Talk. Zelensky über Scholz, er ist Leader in Europa. Prezydent Ukrainy był tutaj, odbyło się takie spotkanie, rozmowa, rodzaj wywiadu z Karen Miosga, znacie z Tagesschau na pewno. No i w tym właśnie podczas tego spotkania Zełenski o Scholzu powiedział, że Scholz jest liderem w Europie. Gut, dann haben wir Fehltritt auf Social Media. Polen beschwert sich über falsches Auschwitz-Posting von der Leyen. Polska skarży się na fałszywy wpis von der Leyen o Auschwitz. Polen hat die EU-Kommissionspräsidentin für einen Fehler in einem Beitrag auf X kritisiert, in dem war nahegelegt worden, das Vernichtungslager Auschwitz sei polnisch gewesen. Polska skrytykowała panią przewodniczącą za pomyłkowy wpis. Tutaj ten wpis sugerował, że obóz zagłady w Auschwitz był obozem polskim. To nawet nie był wpis, tylko to był taki krótki film i co ciekawe, ten film dosyć szybko poprawiono, także już go teraz w sieci w tej pierwotnej wersji nie znajdziecie.
Tröder Vorwurf von Pistorius, sind Deutschlands Waffenfabriken zu lahm? Oskarżenie ministra, federalnego ministra uzbrojenia, obrony, pana Pistoriusa, czy niemieckie fabryki broni są zbyt kiepskie, zbyt powolne. Niemcy potrzebują broni, już nawet nie chodzi o pomoc Ukrainie, tylko sami też tą broń teraz chcą zbierać, chcą się zbroić. Dann haben wir gute Nachricht, der Streik bei der Deutschen Bahn endet vorzeitig. Strajk na Deutsche Bahn skończył się wcześniej, niż to zapowiadano. Verkehrsminister Wissing mahnt ernsthafte Gespräche zwischen Bahn und Gewerkschaft an. Minister transportu Wissing tutaj nawołuje, wzywa do poważnych rozmów pomiędzy Deutsche Bahn a związkami zawodowymi. Ciekawe, jak długo ten rozejm potrwa, wiecie, jak to jest, nie? Z Deutsche Bahn po strajku jest przed strajkiem, także zobaczymy. Britenpresse rechnet mit Deutschland ab. Tymczasem prasa brytyjska tutaj podsumowuje Niemcy w chwili obecnej. Deutsche Wirtschaft ist wie ein Autounfall. Niemiecka gospodarka jest jak wypadek samochodowy. Teraz trochę przyjrzymy się temu wypadkowi samochodowemu. Jede Menge Energie aus den großen Offshore-Windparks in der Nordsee verpufft, weil es an Land immer noch nicht genug Leitungen gibt, um den Strom zu den Verbrauchern zu transportieren. So die Bild-Zeitung aus Hamburg. Gazeta Bild pisze z Hamburga, że duża liczba energii pozyskiwanej z farm, wiatrowych farm morskich na Morzu Północnym jest niewykorzystywana ze względu na to, że brakuje linii przesyłowych w głąb lądu, aby można było tą energię po prostu dostarczyć do konsumentów. Dann haben wir keine Chance gegen billig Module aus China. Nächste Solarfirma droht mit Schließung. Nie mamy szans w starciu z tanimi modułami z Chin. Kolejna firma zajmująca się energią słoneczną grozi zamknięciem. 1993 wurde das Unternehmen Solarwatt in Dresden gegründet. Jetzt droht der Produktion das aus. Firma Solarwatt została utworzona w roku 93 w Dreźnie. Produkcja teraz jest bardzo mocno zagrożona. Apropos China, Immobilienkrise in China, Evergrande Konzern soll aufgelöst werden. Kryzys nieruchomości w Chinach, Evergrande ma być rozwiązana, ta cała grupa. No i teraz a propos nieruchomości, słuchajcie, das berühmte Kaufhaus des Westens in Berlin hat Medienberichten zufolge einen Insolvenzantrag eingereicht. Auch das Alsterhaus in Hamburg und Oberpollinger in München sind betroffen. Kaufhaus des Westens, KaDeWe w Berlinie złożył prawdopodobnie wniosek o upadłość, tak donosi prasa. Dotyczy to również to upadłość, słuchajcie, Alsterhaus w Hamburgu i Oberpollinger w Monachium, czyli rzeczywiście takie lokalizacje, które są bardzo mocno znane, także ciekawie się robi. Weiter geht's. Problemserie mit E-Autos. Audi ist jetzt abgehängt. Seria problemów z samochodami elektrycznymi Audi. Audi pozostaje w tyle.
Vorsprung durch Technik, sage ich nur. No słuchajcie, kiedyś Audi, wiecie, miało reklamę Vorsprung durch Technik, czyli przewaga dzięki technice. Coś tu się teraz porobiło, że tak powiem. Dann Bioverband zeigt sich offen für Mehrwertsteuererhöhung bei Fleisch. Słuchajcie, Stowarzyszenie Ekologiczne jest otwarte na podwyżkę podatku VAT na mięso. Chodzi o to, że oczywiście hodowla ma być poprawiona, lepsze warunki i tak dalej. Zapłacimy znowuż my, jeżeli do tego dojdzie. Und Chefin der Bundesagentur für Arbeit will Schulabbrecherdaten von allen Bundesländern. A tymczasem, słuchajcie, szefowa Federalnej Agencji Pracy chce danych wszystkich, którzy kończą szkołę bez żadnego dyplomu, którzy przerywają szkołę. To jest dosyć ciekawa liczba, bo to jest nawet blisko 50 tysięcy osób rocznie w Niemczech, z którymi nie do końca wiadomo, co się później dzieje. Berliner Zeitung. Polen folgt einem deutschen Plan, warum Kaczyński aus Tusk einen Diktator macht. Berliner Zeitung znowuż tam wmiesza się w polską wewnętrzną wojenkę polityczną. Polska realizuje niemiecki plan, dlaczego Kaczyński robi z Tuska dyktatora. Und wir hatten in Polen großes Orchester der Weihnachtshilfe, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy grała w ten weekend w Polsce, o tym też wspomina niemiecka prasa. Das war's für heute. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Montag und einen guten Start in die neue Woche. Liebe Grüße. Tschüss.